Poszedłem do Empiku się troszeczkę odchamić, gdyż jestem statystycznym Polakiem i nie lubię czytać książek. Zobaczmy, co tacy niestatystyczni Polacy czytają. Oto topka książek w jednym z najsławniejszych miejsc, gdzie sprzedaje się książki. Więc patrzę. Psychologiczny poradnik, jak mniej myśleć. Porno. O, Filip Pilipiuk, szanuję, szanuję. Thriller porno. Czyli pierwsza kontynuacja tego chyba. Co my tutaj mamy dalej? Thriller, porno, romans, coś historycznego. Thriller, Grochola, Da Vinci, thriller, porno thriller, thriller, Remigiusz Mróz. Jego twórczość powinna mieć osobną kategorię. No i na końcu Siatkarze i Houellebecq. Ach, dobrze jest mi być takim statystycznym.